Cześć, człowieki, ja jestem waszym ukochanym, takim ulubionym, waszym prześwietnym, takim cudownym królem. I dzisiaj jesteśmy w kolejnym odcineczku z tej prześwietnej gry. Więc może na początku sobie odpocznę. Spi do świtu, spi do zmroku, spi do świtu. Więc może sobie odpocznijmy tutaj troszeczkę, bo nasza postać może być lekko zmęczona. Więc tutaj ładnie nam czas teraz mija. Tak kręci się w kółko jak jakaś żmija, w ogóle tak prześwietnie ten. Jak już jesteś na początku, to zostaw łapeczkę w górę. No. Zostaw łapeczkę w górę w ciemno. Nie, nie, nie. Powiem ci, że nie zrobisz nic złego, a mi pomożesz. Dla ciebie to chwileczka, a dla mnie to jest fajna taka wycieczka. Nie, tutaj w ogóle. Tam coś było do zebrania, a ja tego nie zebrałem. Jestem bałwanem, który nie umie strzelać w rzeczy. Tutaj, o. Dobra, to jest... Twoja sakwa jest pełna, ale mamy piłeczkę. W ogóle mamy piłkę, możemy ją toczyć, grać w nią piłkę. Tutaj pradawni bogowie też grali. I poleciało, w cholerę. W ogóle teraz muszę się udać chyba gdzieś tutaj, czekaj. Bo tutaj otwórz skład nagród. Przeszukaj skład nagród do miejsca, gdzie magazynują twoje zasoby. Dobra, dziękuję. Czy mamy jakąś misję teraz do wykonania? Mamy Saman Tensa. Musimy się udać do Samana Tensy, więc może my się udajmy tak prześwietnie, bo to 140 kroków. Tu nic nie ma prześwietnego, ale grafika. Nie drzyj ryja tam. Nie drzyj ryja, jaka świnia mi tam. O my friend. Wąs. Spierdzielam. Spierdzielam wąs. Nie wierzę, co tu się dzieje w ogóle. Co tu? Coś tu lata? Co mi się wydaje? O, muszę ześliznąć się tak specjalnie. Ja. Lecimy, dobra. O, jakiś bez łupek, możemy wziąć łupek. Wzięliśmy łupek, a wzięliśmy cały kamień praktycznie. Jest saman. Znajdź przywódcę watek wilków i poskrom go, aby walczył po twojej stronie. Dobra.
Udam Walwan.
Dobra.
Aishafchu.
Musimy upolować na wilki. Naciśnij za, aby wezwać swoją sowę. Twoja sowa potrafi w locie oznaczać wrogów. Nowe umiejętności, dobra. No to pokasowe. Pokasowe. Mamy drona. Mamy takiego drona. Ja pierdzielę. Tylko czekaj, jaki ona ma zasięg tej. Wzrok łowcy. Wzrok łowcy, czekaj. Tu jesteśmy my, gdzieś. Tu. Dobra, może sybuj na dół. O, panie. Sybuj. A co ja mam teraz zrobić? Ja tu muszę wzlecieć, nie? Muszę tu poszukać. Gdzie są wilki? Poka wzrok łowcy. Wybierz bombę? Ja tu mogę bomby zrzucać? Naprawdę?
Weź mi ten wzrok łowcy, bo ja nic nie widzę. Muszę jeszcze wyżej wzlecieć. Gdzie ta wataha wilków w ogóle? Aha, dobra. Zasięg mamy. Ja tam mam lecieć. Dobra, już widzę. Punkt orientacyjny? Dobra. Ja tam mam lecieć. Czekaj. Przyspiesz. Ja tu... O, czekaj, bo mogę zwolnić. Mogę przyspieszyć. Mogę szybować na dół, mogę się opierdzielić jakieś drzewo? Chyba nie.
Tar. Udam wantar.
Dobra, pokaż mi tych łowców. Punkt orientacyjny, dobra. Wysłaliśmy sowę. Sowa zlec niżej. Oni cię nie zobaczą, bo oni są debilami.
Haika Nasanwana.
Dobra. Podsłuchajmy sobie trochę. Dobra, może nie, może nie. Wyjdź. Wysłaliśmy sowę. Mamy łowców tutaj, drewnianą strzałę żeśmy zabrali. Znowu? Znowu? Dobra, już trzy drewniane strzały. Może kamień sobie weźmiemy? A kamień, drzewo to jest, panie królu mój prześwietny. Znaczy ja jestem królem. No i nie będę przypominał o łapka w górę, nie? Wy to już zrobiliście na pewno. Zostawiliście łapeczkę w górę. No bo tak jak się nie przypomni, to nikt nie zostawia. A ten odcinkiem muszą mieć dużo łapeczek w górę, więc jak dobijecie 300, będzie następny. Czekaj, bo muszę teraz wzrok łowcy. Nie, ja nie chcę sowy. Jezu, spierdzielaj sowę. Czekaj, bo ja chcę kucnąć. Nie, ja nie, znowu kliknąłem sowę. Ja pierdzielę, jak ja. Ja chciałem C kliknąć. Dobra. Więc może się z nimi uporamy. Okej. Dobra. Dobra, udało się ich zabić wszystkich. Dobra, jest. Mamy watachę. Co jest? Dzik. Spierdzielaj. Coś mnie. A to jakieś punkty. Jezu, przeszukaj. Jakieś punkty mi się tutaj zrobiły, a ja muszę to wszystko, wiecie, przeszukać się tutaj. No. Jest ładnie. Czerwony liść jakiś? Co za czerwony liść? Przenieś ciało. Nie chcę psa. Zapal strzałę. No to super. Czekaj, teraz co następne? Co mamy zrobić następne? Żeśmy wszystko zrobili? Nieznane miejsce? Przełącz interakcję? Możesz wytworzyć przynęty. Co ja mam zrobić następne? Halo? Ty mi powiedz, co ja mam teraz... Co ja teraz mam zrobić?
Jakoś żebym to zrobił. Mogę wytwarzać przynęty? O, przynęta. Dobra. Podążaj za śladem krwi. Dobra, a dobra, już. Już wiem, co mam zrobić. Tu jest jakieś... Zbadaj, musimy zbadać.
Asaria. Lashpuri.
No to super. Następne. Tam jest jakiś... Hej, tam jest jakiś jeleń? Patrzcie, jeleń. Ty, ten dzik zginął chyba. O skóry dzik. Czy to mnie atakuje, czy mi się wydaje? Nie, spierdzielił. Ten jeleń spierdzielił. Czekaj, wzrok łowcy. Gdzie jest krew? Halo. Tu? Tu się kończy. Tu. Tu mam iść. Tu się... Tutaj jest. Dobra. Tutaj jest. Dobra. Fajnie. Się pokazuje. Fajnie wszystko prześwietnie, naprawdę. Jest strasznie biologicznie zrobione.
Wal Shanti.
Wilki blisko? Gdzie są wilki? O wiem, widzę już tą norę wilków. Tam jest ta nora wilków, widzicie? Król wilków stoi, a tamty poszli na polowanie, więc trzeba zaskoczyć. Jak ja tu zginę zaraz. O, jest! Wytwórz przynętę w menu koła. Dobra, już mam. Rzuć przynętę przy pomocy, aby zwabić zwierzę. Zwierzę się pożywa. Zbliż się do niego powoli, przytrzymaj E, aby je poskromić.
Tao Qual.
Dobra, mogę rzuć przynętę, poskromić białego wilka. Dobra. Naciśnij i przy ten. Dobra. A my sobie może rzucimy tu. Poskrommy go. Czekaj, muszę przytrzymać. Jest. On już jest nas. Mamy białego wilka. Jezu, mamy wilka. Mamy wilka, ale prześwietnie. Ja tak nazwę ten odcinek. Mamy wilka. Już. Zwierzętom można nakazać zaatakowanie celu bądź przejście do wybranego miejsca. Wystarczy wskazać cel za pomocą nacisnąć G, aby wydać polecenie. No fajnie. Gdy twoje zwierzę zostanie ranne, podejdź do niego i przytrzymaj E, aby uleczyć je mięsem. Martwe zwierzę można ożywić z menu B zwierząt, możesz teraz poskromić inne. Aha, no to super. Mogę je pogłaskać. Jezu, jaki mamy bilecka takiego prześwietnego. To będzie miniaturka normalnie. Będzie miniaturka. Jezu, ja pierdzielę. Tam mamy iść. Chodź ze mną. Mamy wilka normalnie, patrz, on za mną będzie. Moritz, chodź. No, już. To jest nasz Moritz w ogóle. Moritz, przepraszam, że cię zdradziłem, ale już mam kogo innego, więc dziękuję. Jezu, jaka ta gra jest prześwietna. Nawet nie wiedziałem, że można mieć wilka tej. Gdzie ty łazisz? Chodź do nogi. A mogę dwa mieć na przykład?
Czemu? Czekaj, ty mnie pójdziesz za mną, nie? Czekaj, bo ja nie wiem gdzie. Ja teraz nie wiem, gdzie mam iść, halo! Tam mam iść, na górę. Czekaj, bo muszę tędy przejść, tędy przejść. Bo jego cały czas słychać, że on za mną łazi. Nie, dobra, ja mam tam na dole. Dobra, już, nie musisz go zabijać, spokojnie, nawet by nie dobiegł. Nawet by nie dobiegł do tego momentu, że... Okej. Już jeszcze jeden jest. Atakuj! Jest, mamy wilka, który zaatakował. Dziękuję. Uuuu, jak ładnie. Jezu, jaki ten wilk jest prześwietny. Aby otworzyć menu zwierząt, zobacz zwierzęta do schronienia. W tym miejscu możesz wybrać zwierzę, które chcesz wezwać lub odesłać obecnego zwierzęta. Niektóre umiejętności władcy zwierząt pozwalają poskromić nowe zwierzęta. Czekaj, B. Otwórzmy sobie B. Można poskromić Orosa. Mogę Cyjona. Mogę Cyjona, mogę rzadkiego Cyjona. Mogę wilka. Mogę białego wilka. Ma jakieś osiągnięcie odblokowane, to mnie nie obchodzi. Rzadki wilk prążkowany. Tutaj tego jeszcze, tych jeszcze nie mogę. Niedźwiedzia nie mogę. Jeszcze czerwonego śniega nie mogę, no. To super. Przytrzymaj, naciśnij. Polecam. Dobra. Władca zwierząt ukończona! Jest, cieszymy się wszyscy. Jezus Maria. A czekaj, a mogę... Mogę przeszukać tego? Przeszukałem? A ja chcę uleczyć. Którym się leczyło? Szybka podróż. No ja wiem o tym. Czekaj, bo mi się wydawało, że on jest ranny. Chodź tu. Nie jedz go. Chodź już, nie jedz go. Gdzie mam iść? Coś tam se drom. Jezu, ta gra żyje ciągle. Ta gra ciągle żyje, nie wierzę. Tam coś się drom w ogóle. Gdzieś mnie? Rzucaj ich. Atakuj ich. Atakuj. Następny. Następny. Jezu. Jeszcze jeden tam jest. Jezu, pomóż mi muszę. Jezu, oni go zabiją. Może wyślę... Żeby... Coś mnie tu... Udało się, udało. Jeszcze dwóch. Jeszcze dwóch. Dawaj go, jednego, a ja tego drugiego zabiję. Czekaj. Tu jest jeszcze jeden. Jeszcze jeden jest, halo. Wszyscy? Ulecę.
Uhara.
Mas. Mięska. Dziękuję. Uleczyłem naszą poskromnioną zwierzynkę. Dobra, udało się. Teraz muszę wszystkich przeszukać. Nie mogę przeszukać. Tych mogę przeszukać. Nie, mogę list wziąć, Jezus Maria. Ja chcę go przeszukać, bo on jest tutaj, on może mieć dużo rzeczy w ogóle.
Czy ten niedźwiedź żyje? Mogę go oskurować, więc fajnie by było. Ja pierdzielę, co tu się w ogóle dzieje? Tam coś leży w ogóle tu. Oh my god! Idź stąd.
Hai guardam nasz magam.
Mogę przeszukać? Przeszukaj. Dobra, udało się. W sakwie jest pełno tych przedmiotów, no to super. Dobra, co mam teraz, gdzie mam iść? Mogę zobaczyć na mapce, gdzie mam iść? Pomoc Winza, ochrona. Eskortuj grupę Winza. Nie. Czekaj. Bo ja teraz muszę... Ja pierdzielę, co tu się podziało w ogóle? Mogę przeszukać chcę wszystkie ciała. W sakwie jest pełno tych przedmiotów, no. To ja już nie mam miejsca na te przedmioty. Teraz muszę zrobić jakąś misję. Pójdźmy zobaczyć, co to za miejsce. 108 metrów stąd. Coś tu się drę. Mi się wydaje, że oni tutaj gdzieś niedaleko walczą jeszcze, nie? Niedźwiedzia słyszę. O my friend! Oni się biją! Ja pierdziel! Ja pierdzielę! O nie! Zabiłeś mi mojego kolegę! Ty pierdzielcu! O nie, on mnie też zabije! Kontrol, kontrol. O nie! Spadnę jeszcze. On zginie! Zabiłeś mi kolegę, ty, bo mi kolega zabije. Kontrol. Ja pierdzielę, zabił mi kolegę, nie? I jeszcze mnie zabił. Ja zamiast Nie, no, Jezu, dopiero co go żeśmy dostali. Dopiero co go żeśmy dostali, ja już ginę. Ja to jestem dobrym królem, który pilnuje wszystkiego, nie? Tylko czemu te ekrany loadingu takie długie? Trzeba czas kupić jakiś nowy dysk. Tak w ogóle, tak myślę. Nie muszę od początku. Mogę go przyzwać? Jaka mam przyzwać kogoś? Kto? O, żyje! Jezus Maria, Jezus Maria, żyje! Żyjemy! On żyje! Jezu, jak prześwietnie. To ty taki dźwięk wydajesz prześwietny. Ja pierdzielę. Nie, no to. Poszukiwanie? Czekaj, bo teraz nie wiem, co mam zrobić. W ogóle tak mnie tutaj zdezorientował. Niedźwiedź brunatny tutaj jest. Pomoc Winza? Nie, ja bym się to przeszukał. Ja sobie tego nie zrzuciłem.
Dobra, skóra zwierzęta. Dobra, może bym sobie coś wytworzył. Co tam było? Coś mnie zaczęło widać. Nie patrzeć na mnie. Czekaj, ja sobie muszę wytwarzanie teraz, tak na koniec już odcinka zrobię wytwarzanie. Mogę sobie to wytworzyć, to wytworzyć. Nie wiem, co to jest, ale w ogóle to mogę wytworzyć. Umiejętności sobie mogę rozdać. Co to jest? Przytrzymaj kontrolę, aby ręcznie ulepszyć jeden pasek zdrowia. Dobra. Tutaj ulepszyć się w biegu. Tutaj otrzymaj jeden pasek zdrowia więcej. Poznaj. To ja chcę. To chcę. To chcę. Już znowu nie mogę. Umiejętności władcy zwierząt. Już. Jezu, mam burek! Czy cię popierdzieliło? Ty coś ich goni. Jezu, ich goni coś. Pewnie coś. Dawaj macugą. Chodź tu się bić. No chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Chodź tu. Dobra, już ich zabiliśmy. Jeszcze jeden? Czy spierdzielił? Ja pierdzielę. Muszę się wyleczyć. Mogę? Mam łuk w ogóle. Mam łuk. Ale może nie będę... Nie skacz! Ja pierdzielę, już się przestraszyłem, że będzie skakał. Chodź tu do mnie, im pomożemy. Oni tam się biją. Już skończyli. Czekaj, bo... Dawaj, zabijaj go. Chodź tu, panie.
Hakar. Musalwa
Co już żeście zabili? Oni wam spierdzielili, tak? Gdzie oni są? Gdzie oni polazli? Tam coś widzę.
Dash! Udam! Yaudagwam!
Zabijać ich. Jeden zginął. Drugi. Nie zginął. Dobra, jest. Już wszyscy. Jeszcze jeden. Jezus Maria. Czy tam jest mu... Ej, już nie mam tego. Nie mam strzał. O ja pierdzielę, żeśmy się wpakowali tutaj. Dawaj strzałę. Dawaj mi łuk. Mam ostatnią. Muszę zjeść coś. Co to jest? Co to jest w ogóle? Hej, co ja znalazłem? Ja tu chcę skończyć odcinek, tylko ja muszę wejść tam. Ja pierdzielę. Ja tutaj muszę... Ej, gdzie ty? Gdzieś ty wlazł tam na dół? Może go. Zabij go. Tam jest dwóch.
Trafienie w głowę. Jeszcze jeden zabiję. Jak ja tu prześwietnie znalazłem pod koniec odcinka. Patrzcie, co ja za miejsce znalazłem. No, ja się z wami żegnam w tym momencie. Burek, chodź. Chodź, Burek. Czekaj, uleczę cię troszeczkę. Trzeba go uleczyć. Rzućmy mu mięsko. No, ja się z wami żegnam w tym momencie. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapeczkę w górę. Udostępnijcie odcinek waszym znajomym. I na razie. Cześć, człowieki!